No.
Kochani, gratulacje wielkie. Wygraliście pierwszą edycję True Love. Przejdziemy do konkretów. Co w sobie lubicie, kochacie, czego w sobie nie lubicie, nie kochacie?
Ojejku, mieliśmy kiedyś takie pytanie, ale tutaj w programie.
No.
Ja na pewno mogę zacząć?
Tak, zacznij, no.
Poczucie humoru tutaj chyba wygrywał nas i to w sobie lubimy najbardziej, odpowiem za naszą dwójkę. Natomiast czego nie lubię?
Moich włosów?
Nie, no bo są podobne do moich, nie? Też są ciężkie. Natomiast co by to było? Może to, że czasami zbyt długo się zgrywamy i wjeżdżamy sobie mocno na psychę, aż zrobi nam się przykro. I
Tak, ogólnie Kamil mówi w liczbie mnogiej, dlatego że my mieliśmy takie zadanie kiedyś i wymienialiśmy to nawzajem i mieliśmy dokładnie te same rzeczy. Czyli ja w nim lubię poczucie humoru i to, że czuję się dość swobodnie, ale my też się często ciśniemy w tym wszystkim i w pewnych momentach robi się to po prostu nieprzyjemne i też się nie przyznajemy do tego, że jest nieprzyjemnie, tylko dalej kąsamy.
tak, tylko zgrywamy, no.
Tak, no, więc tak to działa.
Czyli wiecie, nad czym pracować, jak wrócicie do Polski?
Tak, wiemy.
Chyba tak, choć to jesteśmy trochę my, więc nie wiem, czy będziemy nad tym <laughs> pracować. Po prostu dopóki będzie dobrze, to będzie dobrze, a jak się będzie coś psuło, to może coś...
Może będziemy rozmawiać?
Pójdziemy do terapeuty.
Co od razu.
No.
Dajże mi spokój, chłopiec terapeutą. Rozwód. <laughs> Widzimy się w sądzie.
Żeby był rozwód, musi być ślub.
Lecimy właśnie do Las Vegas, wiecie jak jest, nie?
No, za tą kasę, którą wygraliśmy.
No. Tak, właśnie, to jest idealny pomysł, tak.
Chyba wystarczy.
Na pewno.
Dobre wesele.
Tak, na styk.
Tak.
Wydaje mi się, że tak, no.
Pierwsze wasze emocje po tym zaświecaniu się zielonych lampek? Ulga czy jakieś takie poczucie, nie no, tak miało być?
Ja miałam ulgę, bo to ode mnie zależało. W sensie, bo Kamil miał już zielone światełko i ja jakby byłam tą osobą decydującą i ja byłam, szczerze, to byłam w pewnym momencie taka przerażona, że co jak będzie czerwone, bo czułam, że powinno być zielone, ale jednak to ode mnie zależało to i też nie chciałam jakby, no, no wiem, że powiedziałbyś, że jest okej, ale na pewno byłoby ci trochę przykro, mi też by było trochę przykro, chociażbyśmy udawali, że nie.
Tak. No.
Natomiast ucieszyłam się, jak było to zielone światło, jak było widać, skakałam po Kamilu.
Tak, i pojawiły się...
Tak, wasza reakcja była błędna.
No, dokładnie.
Tak, tak, tak. Fun fact jest taki, że ja nawet sobie w głowie zaplanowałam, że jak to wygramy, to wskoczę na Kamila, a Kamil do mnie mówi 5 minut później, Ania, jak to wygramy, to wskoczę na mnie. I mówię, Boże święty.
5 minut wcześniej powiedziałem.
Tak, tak.
No, no, ona mówiła, miałem to zrobić, więc to było takie planowane.
No. Lubimy też chyba, w sensie ja to lubię, że mamy często takie connection, że w tym samym czasie mówimy to samo i jakby mamy podobne pomysły, więc to jest fajne i myślę, że wróży nam spoko relacje.
No.
Nie mówimy jeszcze jaką, bo my nie lubimy się oboje deklarować, to też jest fajne. W sensie nas to trochę przeraża, jesteśmy jeszcze takimi dużymi dziećmi w tym wszystkim, ale to też jest fajne, bo jesteśmy w tym razem.
Mamy luz.
Wynik innych par was zaskoczył? Spędziliście mnóstwo tygodni razem.
Mnie nie zaskoczył żaden wynik.
Nie, nie rób.
Nic żadne, że na przykład tutaj jedna para miała czerwone światło, druga zielone, to było jakoś dla was,
To, że u Maksyma się zapaliło światło zielone, to było
ja oglądając szok taki, że różnie, ta sama odpowiedź, a różne światła.
No.
Ogólnie na przykład tutaj ta para, która siedziała, czyli Klaudia i Maksym, gdzie było u Maksyma, czyli mężczyzny, tego zielone, a u Klaudii było czerwone, to oni się znają bardzo krótko. I jakby w ogóle ja z Klaudią rozmawiałam, ona była pewna, że będzie zielone, a ja sama byłam w szoku jej pewności, bo jednak tu były pytania o relacje i przykładowo no my z Kamilem gdzieś tam przepracowaliśmy już kilka wątków, a oni się dopiero zaczynali poznawać. I wydaje mi się, że oni mogą stworzyć prawdziwą relację, ale potrzeba na to więcej czasu, bo ja po dwóch parowaniach z tobą też bym nie dała radę na to jakby tak odpowiedzieć.
Odpowiedzieć, jasne, jasne, że tak.
Więc myślę, że tutaj jest kwestia czasu.
Oliwia i Marcin byli Oczywistą taką parą też, że wygrają?
Tak, oni sobie tak słodzili przed tym pytaniem, że jakby odpowiedzieli inaczej, no to <laughs> byłoby tak dziwne.
Oni byli dużo bardziej oczywiści. Tak, oni byli dużo bardziej oczywiści niż my moim zdaniem, bo oni się bardzo deklarowali, byli pewni swoich uczuć, my nie, więc tak, to jest to.
No,
Wyszło pozytywnie bardzo dla was.
Tak, dla nas zaskoczenie, więc mega.
zgadza się.
A my lubimy niespodzianki, więc ogólnie wyszło super.
Widzowie też, czytelnicy też. Dziękuję wam bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Dzięki.